Dzień dobry Państwu. Trzymam przed sobą artykuł pod tytułem Rząd przyjął projekt tak zwanej ustawy antyterrorystycznej. Projekt trafi teraz do Sejmu. Ustawa miałaby wejść w życie pierwszego czerwca. Rzecznik rządu Rafał Bochenek, Rada Ministrów zakończyła obrady. O co chodzi, drodzy Państwo? Jest wprowadzana nowa ustawa, tak zwana antyterrorystyczna, która ma dać teoretycznie nowe uprawnienia dla Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Policji i służb. To jest artykuł dosyć długi, na dwie strony A cztery, więc przeczytam go w skrócie. Zgodnie z projektem szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego będzie odpowiedzialny za zapobieganie zdarzeniom o charakterze terrorystycznym i głównym koordynatorem polityki antyterrorystycznej. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji będzie odpowiadał za przygotowanie do zdarzeń o charakterze terrorystycznym, reagowanie w przypadku wystąpienia takich zdarzeń oraz odtwarzanie zasobów przeznaczonych do reagowania na nie. Szef A B W w celu zapobiegania zamachom będzie koordynował czynności analityczno-informacyjne podejmowane przez służby specjalne, wymianę informacji przekazywanych przez Policję, Straż Graniczną, Biuro Ochrony Rządu, Państwową Straż Pożarną, Służbę Celną, Generalnego Inspektora Informacji Finansowej, Generalnego Inspektora Kontroli Skarbowej, Żandarmerię Wojskową i Rządowe Centrum Bezpieczeństwa. Czyli tak naprawdę szef A B W w tej chwili może, drodzy Państwo, zwracać się po informacje do tych instytucji państwowych, które wymieniłem, przeczytałem, i nie trzeba tak naprawdę w tym celu pisać nowej ustawy. W projekcie przewidziano także prowadzenie przez szefa A B W wykazu osób, które mogą mieć związek ze zdarzeniami o charakterze terrorystycznym, aby skutecznie uniemożliwić finansowanie terroryzmu. Szef A B W uzyska dostęp do informacji i danych objętych tajemnicą bankową. Będzie otrzymywał je od banków, towarzystw ubezpieczeniowych, funduszy inwestycyjnych, biur maklerskich, skoków. I dzisiaj, drodzy Państwo, szef A B W może uzyskać informacje od banków. C I R zaznaczyło, że rozwiązania przyjęte w projekcie ustawy mają także sprzyjać poprawie bezpieczeństwa w cyberprzestrzeni. Szef A B W będzie oceniał bezpieczeństwo systemów teleinformatycznych, prowadził centralny rejestr zdarzeń naruszających bezpieczeństwo tych systemów, ataków hakerskich, zapisano w komunikacie.
Projekt zakłada, że karty telefoniczne prepaid od pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku mają być rejestrowane, a ich dotychczasowi posiadacze będą musieli przekazać operatorowi w ciągu kilku miesięcy swoje dane. Czyli jeżeli kupicie kartę telefoniczną prepaid, yy, nierejestrowany numer, będziecie musieli go zarejestrować. To jest nowość. Chodzi o to, aby osoby korzystające z kart prepaid nie były anonimowe, co ułatwi ich identyfikację w sytuacji podejrzenia o terroryzm, zaznaczyło C I R. Yy, ja myślę, że tutaj nie chodzi o terroryzm, drodzy Państwo, tylko chodzi po prostu o nagrywanie rozmów dziennikarzy, nagrywanie rozmów osób z polityki, po prostu osób, które piastują różnego rodzaju funkcje państwowe, czyli krótko mówiąc o wywiad. A oczywiście pretekstem jest wojna z terroryzmem. C I R napisało, że w odpowiedzi na działania terrorystów przybywających do Europy z Syrii i Iraku projekt ustawy wprowadza nowe typy przestępstw, odpowiedzialność karną za udział w szkoleniach terrorystycznych, a także kary za wyjazdy za granicę w celu, w celu uczestniczenia w działalności terrorystycznej. Zgodnie z projektem szef A B W w związku w celu zapobiegania lub zwalczania przestępstw o charakterze terrorystycznym będzie mógł zarządzić wobec cudzoziemca podejrzanego o działalność terrorystyczną na okres nie dłuższy niż trzy miesiące niejawne wprowadzenie czynności polegających na nagrywaniu jego rozmów telefonicznych, dostępie do jego przesyłek oraz korespondencji, w tym elektronicznej. I dzisiaj, drodzy Państwo, A B W kontroluje i korespondencję, i rozmowy telefoniczne, wszystko co chce. Ale oczywiście tutaj w tej ustawie ma wszystko na tacy za jednym zamachem. Co dalej? Tutaj jeszcze jest o wsparciu wojska. W przypadku podejrzenia przygotowania lub przygotowania przestępstwa o charakterze terrorystycznym w celu wykrycia, zatrzymania, przymusowego doprowadzenia osoby podejrzanej oraz znalezienia rzeczy stanowiących dowód w sprawie, prokurator będzie mógł postanowić o przeszukaniu pomieszczeń i innych miejsc znajdujących się na wskazanym obszarze, a także o zatrzymaniu osoby podejrzanej, opisuje projekt C I R. I dzisiaj, drodzy Państwo, prokuratorzy robią to samo.
Projektodawca uznał, że ważniejsza jest ochrona życia ofiary niż sprawcy zamachu, wprowadzając do projektu szczególne zasady użycia broni palnej w ramach prowadzenia działań kontrterrorystycznych. Chodzi o możliwość specjalnego użycia broni, które może prowadzić do śmierci zamachowca. No to, drodzy Państwo, to jest bzdura, dlatego że brygada antyterrorystyczna ma prawo używania broni w sytuacji, kiedy ma do czynienia z zamachem terrorystycznym. Zależy to oczywiście od dowódcy oddziału. Ale mi, drodzy Państwo, nie chodzi o tą ustawę, tylko mi chodzi o inną rzecz. Rząd wprowadza ustawę antyterrorystyczną, a z kolei Unia Europejska chce do nas importować, drodzy Państwo, sto pięćdziesiąt tysięcy na początek y, Arabów, Murzynów, krótko mówiąc ludzi wyznających religię islamu. sto pięćdziesiąt tysięcy na początek. Co będzie dalej? I teraz te sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi będzie dłubało w nosie, pobierało po cztery tysiące złotych zasiłku, jeździło lepszym samochodem od was, bo wy za osiem godzin pracy możecie zarobić powiedzmy tysiąc osiemset złotych. Wy będziecie jeździć rowerem, Arab Murzyn będzie siedział w domu, będzie miał samochód z zasiłku, mieszkanie będzie miał z zasiłku opłacone albo na własność, będzie dłubał w nosie, będzie jeździł samochodem kupionym z zasiłku z blondynką, z Polką, a wy będziecie pracować za tysiąc osiemset złotych. I oni chcą do Polski sto pięćdziesiąt tysięcy islamistów importować, a jeżeli Polska się na to nie zgodzi, to za każdego nieprzyjętego, czyli te sto pięćdziesiąt tysięcy islamistów razy milion euro. Ponieważ powstał szum, no to Unia Europejska obniżyła cenę z miliona euro do dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro za jednego nieprzyjętego muzułmanina. Ja, drodzy Państwo, uważam, że powinna zostać ogłoszona ogólnokrajowa loteria. Co to znaczy? To znaczy, że każdy Polak powinien mógł, móc wziąć udział w, w ogólnokrajowym losowaniu, w którym będzie sto pięćdziesiąt tysięcy wygranych losów. Każdy los to będzie te dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro które musielibyśmy za jednego muzułmanina zapłacić dla Unii Europejskiej. Każdy Polak będzie mógł wygrać te dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro i takich losów byłoby na przykład sto pięćdziesiąt tysięcy. Jak sądzicie, czy dla Polski opłaca się przyjąć sto pięćdziesiąt tysięcy na początek muzułmanów i mieć zamachy terrorystyczne, mieć ataki na nas, a potem będą mówić, że Polacy to są faszyści, naziści, Polacy są rasistami, powstaje specjalne biuro walki z rasizmem i ksenofobią, a ofiarami rasizmu i ksenofobii są oczywiście Murzyni i Arabi w Polsce, którzy dostają cztery tysiące złotych, dłubią w nosie, jeżdżą samochodem i mają mieszkanie z zasiłku, a Polak, który pracuje, dostaje tysiąc osiemset złotych, jest we własnym kraju faszystą, nazistą, ksenofobem i w tym celu przygotowuje się ustawę antyterrorystyczną. Dlatego, że ja nie rozumiem, drodzy Państwo, jednej rzeczy. Kaczyński powiedział otwarcie, że Polska nie zgodzi się na przyjęcie kwot uchodźców. Dlatego, że w tym momencie przestajemy być gospodarzem we własnym domu, czyli we własnym kraju. Jeżeli PiS nie chce przyjmować imigrantów na zlecenie Unii Europejskiej i fundować z podatków dla nich mieszkań, zasiłków, samochodów, szkół, to dlaczego rząd przygotowuje się, drodzy Państwo, za pomocą ustawy antyterrorystycznej do zamachów terrorystycznych, które mają organizować muzułmanie islamiści? To są bardzo dziwne ruchy. Czyżby PiS prze-, przewidywał przegranie w najbliższej przyszłości wyborów albo zamach stanu, który usunąłby PiS od władzy? Dla mnie, drodzy Państwo, wprowadzenie tej ustawy, kiedy w Polsce nie ma jeszcze islamistów, bo jeszcze w Polsce nie ma islamistów, jest zagadką, co PiS chce zrobić. Czy PiS najpierw chce wprowadzić ustawę antyterrorystyczną, uspokoić społeczeństwo ale nie ustawą, tylko zasiłkiem pięćset złotych na dziecko, a później po wygraniu następnych wyborów w dwa tysiące dwudziestym roku rozpocząć akcję Generalny Plan Wschodni zasiedlania Polski islamistami. Mówię Generalny Plan Wschodni, dlatego że ta cała akcja kwot islamistów to dla mnie się kojarzy z Generalnym Planem Wschodnim, to znaczy zasiedlania Polski Volksdeutschami, który był realizowany w Polsce zarówno w Wielkopolsce, jak i na Zamojszczyźnie. Ja jako Polak mam takie skojarzenia i mam prawo do tych skojarzeń, bo dla mnie ustawa antyterrorystyczna wypisz, wymaluj kojarzy się z zagrożeniem ze strony islamistów. I przypuszczam, że dla wielu, drodzy Państwo, z Was także. I pytanie brzmi, czy rząd w Warszawie Beaty Szydło, PiSu ustąpi w tej kwestii dla Unii Europejskiej? Ja uważam, że nie powinien ustępować i jeżeli ma rozdawać pieniądze, to lepiej niech te pieniądze rozda dla naszych obywateli, dlatego że na pewno wasze oszczędności to są dwieście złotych, trzysta, pięćset, może tysiąc i na pewno dla was pieniądze są potrzebne. Tym bardziej, że płacąc wysokie podatki, waty, akcyzy, a także podatki w kosztach pracy, tak naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, że siedemdziesiąt procent waszych zarobków, a nawet więcej, zabierają podatki. I teraz te podatki pójdą dla muzułmanów po to, żeby oni robili w Polsce zamieszki, dym, dla odwrócenia uwagi społeczeństwa, czyli was, od tego, że płacicie najwyższe podatki w historii ludzkości, co jest powodem oczywiście tego, że nie możecie zgromadzić oszczędności i że po prostu jesteście biedni. Że dzięki temu, że pracujecie i są wysokie podatki, tak naprawdę przez podatki pracujecie tylko i wyłącznie na ubranie i na jedzenie, żeby następnego dnia przyjść do pracy, robicie tylko i wyłącznie na podatki. I tym mało optymistycznym akcentem, ale Bardzo trafną puentą zachęcam Was, żebyście się zastanowili nad systemem podatkowym, który jest przyczyną sytuacji finansowej każdego z Was.